Jedziemy na wycieczkę. Pies jest gotowy. Plecak gotowe. Ruszamy. Hej, już jesteśmy na miejscu. Zaraz wam pokażę, gdzie będziemy wchodzić. O. Idziemy sobie na Malinowską Skałę. Po lewej stronie mijamy taki, taką restauracyjkę i wchodzimy na szlak. Kawał drogi jeszcze przed nami. Kawałek za nami i takie widoczki mamy piękne. Ciach. A tyle jeszcze przed nami i jeszcze więcej. Maszerując na Malinowską Skałę są pewne tak, takie wypłaszczenia, no ale najczęściej to są takie o, jakieś takie kamieniste szlaki. Gdzieś po bokach coś wydeptane, a potem znowu kamieniste. Nasz piesek już wybiera sobie tą najlepszą trasę.
Dobrą rzeczą wchodzić na szlak jest zawsze pilnować sobie mm, szlaku, którym się idzie. One często się prze-, przeplatają, więc to jest taka fajna sprawa, e, zwracać na to od czasu do czasu uwagę. No chyba że lubimy jakieś takie marsze poza szlakiem, no to wiadomo, wtedy już trzeba jakąś mapkę ze sobą mieć czy coś, żeby chociaż trochę orientacji gdzieś złapać. Po drodze mijamy takie skałki też. Pyk, pyk. Wchodzimy.
Patrz. Widzisz to? Idziesz tam?
Nie. Nie. Możemy też zrobić tak zdjęcie, jak pani tutaj robi.
Czekaj, ja zejdę też tak jak ten.
Dobra, no to idź później ten.
Wawelu? Być w Krakowie i nie być na Wawelu, nie?
Chyba, że pójdziesz, chyba, że pójdziesz jeszcze raz tym panem.
Dobrze, to zejdę, no.
Nie, no samemu to raczej nie iść.
Czemu?
Nie wiadomo, co się noga nie
Masz. Tylko uważaj, bo cię zablokuje. Albo swoim zrób. No dobra, tak tylko że
Nie szkodzi.
Maszerując dalej z, od jaskini, dochodzimy do takiego rozwidlenia. My sobie pójdziemy w prawo. Tu są znaki. I tu jest dokładnie opisane, gdzie trzeba iść. W tamtą stronę mamy Szczyrk Solisko, a my idziemy na Malinowską Skałę. I mamy tu szlaki czerwony i niebieski. I my sobie dalej będziemy tutaj maszerować.
No i jesteśmy coraz to bliżej szczytu. Szlak, jak widać, cały czas jest kamienisty. Cały czas idziemy czerwono-niebieskim. Jest wszystko ok. W sumie tutaj, jeżeli nie skręcamy ze ścieżki głównej, to po prostu nie ma możliwości, żeby się stracić. Ech, kilka takich rzeczy. Ludzie, którzy chodzą po górach, ci e, powiedzmy w wieku tam trzydziestu, czterdziestu lat, też może mniej też, często po prostu witają się po drodze. Cześć, dzień dobry, gdy mijają się z innymi ludźmi. No ale niestety u naszej młodzieży już to nie ma, już to zanika, albo w ogóle już zanikło. Więc no nie wiem, czy to jest dobry kierunek, w którym, w którym zmierzamy, ale w sensie chodzi o kulturę, ale my będziemy się trzymać tego, co się wcześniej nauczyliśmy. Tak jest po prostu mile i kulturalnie. Ostatnie, ostatnie metry i jesteśmy na szczycie. A tam byliśmy. No i jesteśmy na szczycie. Tam jest dalej ta skałka słynna. No i tak jak znaki pokazują, można iść na Baranią Górę albo na Skrzyczne. Tam jest na Skrzyczne przed nami. Z tą słynną anteną. Bywają takie dni, że na tą skałę nie da się wejść, bo tyle ludzi jest tam.
Proszę, jakie widoczki się rozciągają. Malinowska Skała w pełnej krasie. Malinowska Skała za nami. Wracamy z powrotem tą samą drogą. Nie będziemy szli na, dzisiaj na Baranią Górę. Jak nigdzie nie wiało, to na tej skale przeogromnie wiało i bardzo zimny taki, taki wiatr. Warto tam się ubrać. Ogólnie super wycieczka. Polecam. Idziemy sobie z powrotem już. Kawałek drogi przed nami. Piesio też dał radę. Bardzo, ale to bardzo fajna wycieczka. Idąc na Malinowską Skałę, fajnie się tu schodziło. Co prawda są, o, taka droga, ale teraz musimy się wspiąć pod, pod górę. I już jest mniej fajnie. A kawałek drogi jest.